Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Witam Państwa serdecznie. Gościem naszego dzisiejszego programu jest wójt gminy Hażlach, pan Karol Folwarczny. Witam Pana serdecznie.
Bardzo mi miło.
Ilekroć przejeżdżam przez Hażlach, to tu jest spokój, cisza, ćwierkają ptaszki, chodzą sobie spokojnie mieszkańcy. Tu rzeczywiście życie tak spokojnie i powolutku płynie?
Ma Pani rację. Tutaj gmina Hażlach jest gminą spokojną, przyjazną, co odzwierciedla się tym, że cieszy się, nasze tereny cieszą się wielkim zainteresowaniem. Widzimy to w budownictwie mieszkaniowym, jednorodzinnym i to nas cieszy, że gmina właśnie uchodzi za taką.
Przyjeżdżają ludzie z zewnątrz budować się? Jest więcej mieszkańców?
Tak, tak, z zewnątrz. Mamy tutaj duży właśnie ruch nieruchomościami, gruntami i domów jednorodzinnych przybywa bardzo dużo. A także wzrasta ludność gminy Hażlach, gdzie niedawno jeszcze nie mogliśmy tej magicznej bariery dziesięciu tysięcy przekroczyć, a w chwili obecnej jest już ponad dziesięć tysięcy sto.
Czyli ludzi coraz więcej, dzieci pewnie też się rodzi coraz więcej. Jak sobie radzicie z przedszkolami? Bo sąsiednie gminy mają problem, jest za mało miejsc w przedszkolach.
My także borykamy się z tym problemem. Zresztą to jest ogólnopolski problem. Miejsc w przedszkolach brakuje wszędzie. Z tym, tak, z takim większym problemem zmierzyłem się już w ubiegłym roku i musiałem podjąć takie radykalne rozwiązania, ale wydaje mi się, że były to bardzo trafne. Udało mi się przekonać rodziców i do tego po prostu byłem zmuszony utworzyć oddziały przedszkolne w szkołach, żeby po prostu zapewnić miejsca wszystkim dzieciom. I to nam się udało w ubiegłym roku. Jak będzie w tym roku, nie wiem. Dopiero dotyczy to dwóch sołectw, Pogwizdowa i Hażlacha.
Jak to wygląda w praktyce?
W Pogwizdowie zostały utworzone dwa oddziały sześciolatków, a w Hażlachu jest też dwa oddziały pięciolatków i sześciolatków. Są udostępniane pomieszczenia, klasy zostały przystosowane do zajęć z przedszkolakami. Natomiast w Pogwizdowie te zajęcia prowadzi przedszkole, natomiast w Hażlachu te obowiązki przejęła szkoła. Ta decyzja spowodowała, że mogły zostać przyjęte trzylatki i czterolatki.
To jest duże ułatwienie dla gminy, bo dostaliście na to też pieniądze z Unii Europejskiej.
Oczywiście i, i z tego się ogromnie cieszymy. To było takie miłe zaskoczenie, bo wniosków było bardzo dużo, że mogliśmy otrzymać to dofinansowanie i przez dwa lata właśnie z, ze środków zewnętrznych mamy finansowane te, te oddziały.
Od września również te dodatkowe oddziały jeszcze będą funkcjonować?
Tak, jak najbardziej.
A co będzie, kiedy się program skończy unijny?
Myślę, że y, może znowu pojawią się inne możliwości korzystania ze środków finansowych zewnętrznych. Tak daleko nie wybiegamy w przyszłość.
Gmina też jest y, otwarta na taką pozytywną gospodarkę ekologiczną. Y, Ruszył tutaj y, program Podstawowe usługi dla gospodarki ludności wiejskiej dotyczący segregacji odpadów. Proszę opowiedzieć o tym.
Jeżeli chodzi o segregację odpadów, to gmina już dawno ten problem jakby widziała i, i ta segregacja tych odpadów trwa. Realizujemy, mieszkańcy segregują odpady, plastik, szkło. Natomiast tutaj to dodatkowo uruchomiliśmy taki program, gdzie jest dofinansowanie z Unii Europejskiej. Oprócz tego będą usytuowane pojemniki na, na, na te odpady segregowane w poszczególnych sołectwach, a także z tych pieniędzy jeszcze będą zakupione kosze i, i nasze placówki będą w to wyposażone.
Ludzie segregują śmieci? Jest już tak wysoko postawiona ta świadomość, że wiedzą po co i dlaczego?
Segregują. Ja pamiętam te początki, gdzie to bardzo opornie szło, natomiast po ilości zebranych tych odpadów widzimy, że ta świadomość rośnie, co nas ogromnie cieszy. Poprzez to, że gmina staje się coraz bardziej ekologiczna, to nie tylko zbieranie śmieci i segregowanie, ale także jeszcze o wiele większe inwestycje, które powodują, że ta ekologia w naszej gminie jest na wysokim poziomie.
Jakie na przykład?
Poczyniliśmy szereg inwestycji na, w ostatniej dekadzie. Tak tylko skrótowo powiem, wybudowaliśmy dwie oczyszczalnie ścieków, kolektorów wybudowaliśmy gdzieś ponad trzydzieści kilometrów. Także to są potężne inwestycje, ale one powodują, że gmina jest coraz bardziej czystsza, tak bym to mógł powiedzieć. Wody naszej gminy, rzeki, potoki są czystsze i to sprzyja, tak na wstępie powiedzieliśmy, wszyst-, wszyst-, temu wszystkiemu, że, że do tej gminy ludzie przyjeżdżają.
Korzystacie coraz więcej, widzę, z unijnych pieniędzy. Czy trudno jest walczyć, ścierać się z dużymi, z trochę większymi gminami? W końcu Hażlach nie jest największą gminą ani Śląska Cieszyńskiego, ani generalnie Śląska.
Sięganie po tych pieniądze nie jest łatwe. Trzeba, pomimo że czasami te projekty są bardzo dobrze opracowane, no, z takich czy innych przyczyn nie znajdują uznania. No, myślę, że przyczyna jest jedna, brak pieniędzy. Pomimo tego, że się w mediach mówi, że tych pieniędzy jest sporo, że tylko składać projekty i, i pieniądze są do wzięcia, tak, to, to się troszeczkę rozmija z prawdą. Tych pieniędzy nie jest na tyle, żeby wszyscy mogli je dostać. E, dlatego jest może w cudzysłowie ta walka. No i trzeba naprawdę zabiegać sporo czasu poświęcić i dobrze te projekty napisać, umotywować, by ten końcowy efekt był dobry. No, tak jak pani powiedziała, rzeczywiście tych pieniędzy mamy coraz więcej. Tak, bardzo mnie to cieszy. W tym roku realizujemy inwestycje na Rudniku dla sportowców, gdzie otrzymaliśmy pięćset tysięcy na to ze, ze środków unijnych. A tak bym powiedział, takim małym sukcesem jest to, że udało nam się pozyskać środki na rozbudowę oczyszczalni ścieków w Hażlachu, gdzie umowę już też mamy podpisaną z marszałkiem na dofinansowanie milion dwieście tysięcy.
To są już poważne kwoty, duży zastrzyk finansowy dla budżetu.
Tak. Dla naszego budżetu, który jest no, budżetem niewielkim. No, jesteśmy gminą rolniczą, mało jest tutaj zakładów czy, czy rzemieślników, ale dlatego te, każdy, każdy pieniądz pozyskany z zewnątrz no, się liczy. Jest odczuwalny, bym powiedział.
W Rudniku co konkretnie powstanie dla sportowców?
To jest zaplecze socjalne dla obiektów sportowych. Czyli powstaną szatnie, no całe wyposażenie tam, żeby sportowcy mogli po prostu mieć swoje zaplecze i to jest istotne dla, tej, dla tego sołectwa.
To będzie przy jakimś boisku, stadionie, jakimś miejscu?
Tak, to jest przy boisku.
Do tej pory tam nie było czegoś takiego.
Były takie prowizoryczne baraki, no i uznaliśmy, że, że trzeba także tam po prostu wyjść naprzeciw. Wcześniej żeśmy zrobili tak, wybudowaliśmy taki budynek na Brzezówce w małym sołectwie, teraz znowu jest małe sołectwo Rudnik, jedne z najmniejszych i, i tę, tą inwestycję będziemy w tym roku realizować i, i zakończymy ją.
Są też inwestycje, które nie są dofinansowane z Unii, ale są konieczne. Mówi Pan o szkole w Zamarskach. Tam będzie dosyć dużo pracy w tym roku.
Tak. Zamarska szkoła jest ostatnią ze szkół w naszej gminie, gdzie po prostu jeszcze nie ma, nie było przeprowadzonych generalnego remontu. Jest to z tak zwanych tysiąclatek szkoła i właśnie w tym roku przystępujemy do zmiany konstrukcji dachu, budowy łącznika pomiędzy szkołą a halą sportową. I właśnie w tym łączniku będzie się mieś-, będą się mieściły pomieszczenia dla klubu sportowego Lutnia Zamarski.
Gminie Hażlach w takim razie życzymy powodzenia i bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.